Dzień dobry, dzisiaj jesteśmy w Weronie. Kręcimy materiał na dwa, może trzy odcinki, no bo jest tutaj sporo do zobaczenia. No.
Non più udrai farfallone amoroso, notte e giorno d'intorno girando, delle belle turbando il riposo, Narcisetto Adoncino d'amor.
Wszyscy oglądają dom Julii, a mało kto dom Romea. No to cieszcie się chwilą, oto dom Romea. I tak daleko od domu Julii, kawałek trzeba się przejść, no ale nie jest to jakiś długi dystans. Widok na Ponte Pietra, najstarszy most w Weronie. Został on wybudowany sto lat przed naszą erą, ale był wielokrotnie niszczony, głównie przez powodzie. Jednak największe zniszczenia to spowodowały wojska niemieckie, wycofując się dwudziestego piątego kwietnia tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku. Zburzyli ten most, pozostawiając tylko jedno przęsło na prawym brzegu, czyli na filmie po lewej stronie. To jest jedyne, no powiedzmy, że oryginalne przęsło, które pewnie ten swój obecny kształt gdzieś tam pod koniec trzynastego wieku otrzymało, aczkolwiek wiele elementów oczywiście tego mostu kamiennych jest wciąż oryginalnych. Po wojnie w latach pięćdziesiątych, w zasadzie pod koniec lat pięćdziesiątych ten most był odbudowany z tych elementów, które wyłowiono, wyciągnięto z rzeki. No część pewnie elementów trzeba było mm, dołożyć. Z Ponte Pietra mamy fantastyczny widok i przejście do katedry z jednej strony, a tutaj po drugiej stronie jest arcyciekawe Muzeum Archeologiczne i Teatro Romano. A tam kawałek dalej jest super kafejka, do której można wejść się schłodzić po zwiedzaniu. No i jeszcze trochę o czymś, o co jestem często pytany. Jakie są ceny w tych miastach, które odwiedzam? No więc Werona jest jednym z najatrakcyjniejszych miast, jeśli chodzi o a, czynnik popularności względem cen. Jest to stosunkowo okej cenowo, pod warunkiem, że śpi się kawałek od Werony, co bardzo polecam, bo i jakość super i, a, i dojazd do Werony jest bardzo dobry. E, więc tutaj naprawdę nie zbankrutujecie, można spokojnie przyjeżdżać. No i jeszcze taki mały, mała podpowiedź, jeżeli przyjeżdżacie autem, jest coś takiego, co się nazywa parkingiem centralnym, tylko euro za godzinę, no więc ceny dużo niższe niż w, w większości miast w Polsce. Spokojnie można przyjeżdżać. A to już widok na Teatr Rzymski. Można to wszystko zwiedzić, obejrzeć, nagrać.
Delle belle turbando il riposo, Narcisetto Adoncino d'amor. Non più avrai questi bei panacchini,
No i spacer mostem, który ma jakieś dwa tysiące dwieście lat w tej chwili. No nie każdy jego element, ale ten tam na końcu już ma, więc no jest to pewnego rodzaju przeżycie. Dużo elementów w ścianach jest zachowanych tak, żeby wskazywały na to, że są to oryginalne części mostu. I przechodzimy do wieży, która została dobudowana do tego mostu w średniowieczu, więc jest stosunkowo nowym elementem. No i tamten element przy wieży jest oryginalną częścią.
Adoncino d'amor. Fra guerrieri po farbacco, gran mustacchi stretto sacco, schioppo in spalla, sciabla a fianco.
Jednym z najciekawszych zabytków Werony jest katedra Wniebowzięcia Najświętszej Marii Panny. Przynajmniej moim zdaniem jest bardzo ciekawa, ponieważ ma bardzo ciekawą historię. Łączy w sobie trzy style. Romański, gotyk i renesans. I ta obecna katedra została wybudowana na miejscu świątyni, która uległa zniszczeniu w tysiąc sto siedemnastym roku w wyniku trzęsienia ziemi. Ale wcześniej były tu świątynie wybudowane już w czwartym wieku. Najpierw w pierwszej połowie czwartego wieku, zastąpiona kolejną świątynią wybudowaną w drugiej połowie piątego wieku. Następnie po pożarze tego kompleksu w osiemset szóstym roku wzniesiono nową katedrę, kończoną w latach osiemset czterdzieści dwa czterdzieści siedem.
No i właśnie ta świątynia uległa zniszczeniu w tysiąc sto siedemnastym roku. Konsekracja obecnej katedry nastąpiła w tysiąc sto osiemdziesiątym siódmym roku, natomiast gotyckie i renesansowe cechy katedra uzyskała w piętnastym i szesnastym wieku. W katedrze znajduje się ogrom przeinteresujących dzieł sztuki, ale jedno jest szczególne, to obraz Tycjana z tysiąc pięćset trzydziestego roku Wniebowzięcie Najświętszej Maryi Panny. Naprawdę na żywo robi ogromne wrażenie.
Non più udrai farfallone amoroso, notte e giorno d'intorno girando, delle belle turbando il riposo, Narcisetto Adoncino d'amor.
A oto jeden z najciekawszych obiektów w Weronie. Łuk triumfalny. Łuk triumfalny Gawiuszów. Został wzniesiony w pierwszym wieku, w zasadzie w pierwszej połowie pierwszego wieku naszej ery. E, I czym różni się od innych łuków triumfalnych? Otóż wszystkie łuki triumfalne w tamtym czasie były i w ogóle były tworzone z nadania państwa. A ten jest prywatnym łukiem triumfalnym na cześć e, rodziny Gawiuszów, rodu Gawiuszów. E, tak jak powiedziałem, został wzniesiony na początku naszej ery i zniszczony, w zasadzie rozmontowany przez wojska napoleońskie w tysiąc osiemset piątym roku. Stał na drodze transportowej. Trzeba było go zburzyć, żeby dostarczyć wojskom transport. On stał troszkę w innym miejscu, tam kawałek dalej. I teraz został odbudowany tylko dzięki temu, że w średniowieczu był elementem fortyfikacji miejskich. I jako element fortyfikacji bardzo inspirował renesansowych twórców. Więc został narysowany i udokumentowany w wielu pracach. W związku z tym możliwe było jego dokładne odtworzenie. I to odtworzenie zostało zrealizowane za pomocą w zasadzie z tych samych materiałów, dlatego że wojska francuskie ten most rozmontowały. Więc tak jak widzimy tutaj, są kamienie, które są nowe, czyli w tysiąc dziewięćset trzydziestym drugim, jak on był składany z powrotem, o tutaj taki prostokątny kamień, a więc je wykorzystano, bo trzeba było takie wykorzystać, były braki w konstrukcji oryginalnej, ale jest też masa, czy większość konstrukcji oryginalnej, czyli tych kamieni, z których on faktycznie był zbudowany. Są też elementy ozdobne. A tutaj pod nim jest fragment bruku, takiego oryginalnego bruku, jaki na tej drodze, gdzie stał łuk triumfalny, e, był. Czyli takie wyślizgane, duże kamienie.
Łuk Gawiuszów znajduje się nieopodal zamku Castelvecchio. W zasadzie teraz tam mieści się muzeum. No ale ten zamek to miał taką bardzo niełatwą historię. Y, Miał pecha do różnych e, przebudów, do tego, że znajdowały się w nim e, koszary, forty, e, między innymi wojska napoleońskie mocno przebudowały ten zamek. No tak się złożyło bardzo fajnie, gruntownym pracom restauracyjnym i przywrócono mu taki średniowieczny charakter. A na zamku znajduje się jeden z najciekawszych obrazów, jakie kiedykolwiek widziałem. Obraz, który znajduje się w muzeum, który mam na myśli, to obraz e, Giovanniego Francesco Caroto, zatytułowany Portret chłopca z rysunkiem. I on jest namalowany w tysiąc pięćset dwudziestym roku. Ale tak naprawdę nie wiemy o nim nic. Nie wiemy tak do końca, czy to jest rzeczywiście chłopiec, czy dziewczynka. Y, Trzyma w ręku rysunek, który no, mógł być namalowany przez Caroto, po prostu imitując y, rysunek wykonany dziecięcą ręką, no ale mógł na przykład poprosić córkę sąsiada, siedmioletnią córkę sąsiada w tym czasie, która mogła namalować i wtedy mamy współautorstwo, a on tylko to kopiował. Y, Tak naprawdę o tym obrazie wiemy bardzo niewiele. Jest on tajemniczy, dlatego że w tamtym czasie no, takiego czegoś nikt nie malował. Y, Obrazy raczej malowano na zamówienie. Mm, To był tysiąc pięćset dwudziesty rok, to wszystko było bardzo drogie, a on po prostu namalował coś takiego. Uśmiechnięte dziecko, dumne ze swojego rysunku, które trzyma w ręce. Ten obraz został skradziony w dwa tysiące piętnastym roku, dziewiętnastego listopada. Na szczęście udało się go po roku, trzynastego maja dwa tysiące szesnastego roku, odzyskać. No i to jest cała nasza wiedza na temat tego obrazu. Dziękujemy za obejrzenie kolejnego odcinka. No oczywiście jak zwykle zapraszam na dalsze nasze e, produkcje. Jeśli nie kliknęliście subskrypcji, no to bardzo zachęcamy, no bo to dodaje nam trochę skrzydeł. Pozdrawiam i niedługo odcinek o Harrym Potterze.